Biorąc udział w akcji Zostań w domu, nadal mogą Państwo uczestniczyć w inicjatywach lokalnych placówek. Zmianie uległ wyłącznie sposób ich organizacji. Pomimo trudnego czasu, w jakim przyszło żyć ludziom na całym świecie, Wąbrzeski Dom Kultury zdecydował się na popularyzację działań kulturalnych w sieci. Jedną z ofert skierowaną do amatorów fotografii jest wojewódzki konkurs pod tytułem Świat za oknem, taki sam, a jednak inny. Celem inicjatywy jest między innymi pokazanie na zdjęciach wykonanych z okna lub balkonu kawałka otaczającego nas świata podczas pandemii. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy wykonać maksymalnie trzy fotografie i przesłać je wraz z załącznikami na adres mailowy animacja małpa w d k wabrzezno kropka p l. Na pracę czekamy do piętnastego maja. Jeżeli nie lubisz robić zdjęć, a jesteś miłośnikiem malarstwa lub rysunku, to zapraszamy do udziału w wojewódzkim konkursie plastycznym Jan Paweł drugi Pamiętam. Wystarczy stworzyć pracę nawiązującą do tematu i jej zdjęcie przesłać na adres mailowy. Spróbujmy razem stworzyć wirtualną wystawę poświęconą świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Na Wasze prace czekamy do dwudziestego szóstego maja. Kolejną inicjatywą związaną z papieżem Polakiem jest ogólnopolski konkurs online Ulubione pieśni Jana Pawła drugiego. Wystarczy nagrać jeden utwór o charakterze religijnym trwający do dwóch minut i przesłać go na adres e-mail. Jury po wysłuchaniu nadesłanych nagrań wyłoni zwycięzców poszczególnych kategorii. Na Wasze zgłoszenia czekamy do dziewiętnastego maja. Masz w domowym archiwum pamiątki związane ze świętym Janem Pawłem drugim i chcesz się nimi podzielić z innymi? Możesz to zrobić już dziś. Wąbrzeski Dom Kultury ogłasza konkurs online Jan Paweł drugi Pamiętam z domowego archiwum. Może to być zdjęcie ze spotkania z Janem Pawłem drugim albo fotografia miejsca lub przedmiotu, z którym kojarzycie postać świętego. Wystarczy, że zrobisz zdjęcie pamiątkom związanym z papieżem Polakiem i prześlesz je na jeden ze wskazanych na ekranie adresów mailowych. Pokażmy wspólnie kawałek historii z życia tego wyjątkowego człowieka, który w tym roku obchodziłby setne urodziny. Na zdjęcia czekamy do dwudziestego maja. Wąbrzeski Dom Kultury zaprasza do udziału w kolejnych wirtualnych inicjatywach. Tym razem propozycja twórczej aktywności skierowana została do najmłodszych miłośników sztuk plastycznych. Zbliżający się Dzień Matki jest okazją do udziału w wojewódzkim konkursie plastycznym pod tytułem Moja Mama. Wystarczy wykonać rysunek nawiązujący do tematu, następnie zrobić zdjęcie swojej pracy i wraz z załącznikami przesłać mailowo na adres animacja małpa w d k wabrzezno kropka p l lub tywanek małpa w d k wabrzezno kropka p l. Na pracę czekamy do osiemnastego maja.
Moje emocje w nowej rzeczywistości to tytuł konkursu, do udziału w którym zaprasza Wąbrzeski Dom Kultury. Inicjatywa skierowana jest do osób w wieku od dwunastu do dziewiętnastu lat z województwa kujawsko-pomorskiego, a jej celem jest stworzenie młodym osobom możliwości przelania na papier emocji i uczuć, jakie towarzyszą im w tak trudnej i nowej dla wszystkich rzeczywistości. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy napisać krótki wiersz lub tekst piosenki nawiązujący do tematu i przesłać wraz z załącznikami na adres animacja małpa w d k wabrzezno kropka p l. Na pracę czekamy do dwudziestego maja. Zapraszamy, spróbować zawsze warto. Jeżeli Twoje dziecko lubi śpiewać, a może i tańczyć, to zapraszamy do skorzystania z kolejnej oferty W D K. Co roku organizowana przez jednostkę Muzyczna Inicjatywa Uśmiechnięte Nutki przeniesiona została do sieci, zmieniając formułę na konkurs. Wystarczy, że nagrasz swoją pociechę i prześlesz krótki filmik wraz z załącznikami na adres animacja małpa w d k wabrzezno kropka p l lub polkowska małpa w d k wabrzezno kropka p l. Jury wybierze laureatów, których będziemy mogli zobaczyć i usłyszeć w programie lokalnym M T K oraz portalu społecznościowym placówki. Na małych artystów czekamy do pierwszego czerwca. Tradycyjnie, jak co roku, miłośników sztuk plastycznych zapraszamy do udziału w konkursie Anioł mój dobry duch. Inicjatywa ma na celu ukazanie w dowolnej technice i formie własnej wizji anioła, opiekuna i dobrego ducha każdego człowieka. Każdy uczestnik może wykonać jedną pracę konkursową, a jej zdjęcie przesłać pod jeden ze wskazanych adresów e-mail. Na pracę czekamy do dwunastego czerwca. Jesteś mamą dziecka w wieku do trzech lat, przebywającą na urlopie macierzyńskim bądź wychowawczym? Mieszkasz na terenie powiatu wąbrzeskiego i chciałabyś mieć wpływ na swoje otoczenie? Jeśli tak, dołącz do projektu Mamy Kobiety z Mocą, proponowanego przez Stowarzyszenie C T I Emisja. Dla pięćdziesięciu uczestniczek projektu przewidziano doradztwo indywidualne online, udział w rozwojowych grupach wsparcia, wizyty poznawcze czy forum kobiet aktywnych. Więcej informacji oraz formularz zgłoszeniowy, który należy wypełnić najpóźniej do piętnastego maja, znajduje się na stronie w w w kropka emisja kropka org kropka p l. Regulaminy na poszczególne konkursy znajdą Państwo na stronie w d k wabrzezno kropka p l. W bloku ogłoszeń to już wszystko. Zachęcam do śledzenia stron internetowych oraz fanpage'y lokalnych placówek, które zapraszają mieszkańców do udziału w nowych, ciekawych inicjatywach.